Jakim cudem ty jeszcze żyjesz? Przecież cię podbiłem, nie powinno cię tu być.
He, z tym to akurat się z tobą zgodzę, wtedy naprawdę mnie podbiłeś, jednak los obdarzył mnie drugą szansą, szansą, którą wykorzystałem w pełni, żeby zaplanować zemstę na ciebie oraz na wszystkich, z którymi się obecnie przyjaźnisz. Pozwól, że opowiem ci historię, jak to los podarował mi drugie życie. Cofnijmy się w czasie, czyli do dnia, w którym mnie podbiłeś, to właśnie wtedy się wszystko zaczęło. A, a. Nosrak, gdzie ja trafiłem? Do jakiegoś pobojowiska powojennego, czy do Podlasia, H M M M. Nie wiem, ciężko stwierdzić, różnica jest niewielka, i widać, że wszystkie tereny ma tutaj tylko jeden kraj, mam tylko nadzieję, że go nie spotkam. Ej, kto wyłączył słońce?
Compramos carros y camionetas viejas para desarmar.
M, no cóż, nie pierwszy raz widzę, jak ktoś sra pod siebie na mój widok.
Czym ty do jasnego czorta jesteś?
Etam nikim ważnym, tylko władcą i jednocześnie Bogiem świata zmarłych, w którym jesteś.
Okej, to mi dało wiele do myślenia. To ja nie żyję, kurde, myślałem, że ta groźba z moim powrotem namówi go, żeby mnie nie podbijał.
Jaki powrót, o czym ty mówisz?
A bo byłem pomocnikiem takiego gościa o nazwie Anonim, mieliśmy razem podbić świat, ale nie dałem sobie rady z ich nowym sojusznikiem, i tej Anonim mnie zdradził, powiedział, że nie zasługuje, żeby być jego wspólnikiem. Tak chciałbym się na nim zemścić i pokazać mu, kto tu rządzi.
Oho, widzę, że ktoś tu ma niedokończone sprawy. Myślę, że możesz mi się do czegoś przydać.
Co? Co masz na myśli?
Jestem Bogiem świata zmarłych, a cały ten świat należy do mnie. A jak ktoś nowy się tu pojawi, ginie, ale ciebie nie zniszczę. Wolisz zemstę od sprawiedliwości, i to mi się podoba. I myślę, że mogę ci pomóc w twojej niedokończonej sprawie, weź to.
A co to takiego?
Jedno z moich potężniejszych zaklęć, zwane kulą drugiej szansy, ten kto to dotknie oprócz mnie dostanie drugie życie. Jednak jeśli mam ci użyczyć tej mocy, musisz dać mi coś w zamian.
Czekaj, czekaj. Czyli że to przez arcywładcę wróciłeś do tego wymiaru.
To on się tak nazywa.
Dobra, nieważne, opowiadaj dalej.
A zatem, co mi oferujesz za ten wielki dar?
Moja zemsta się nie uda, i jak wrócę do świata umarłych, będę twoim pomocnikiem i będę na wszystkie twoje rozkazy. H M M M, ten dar jest bardzo cenny, niech będzie.
H M M M, ten dar jest bardzo cenny, niech będzie. Trzymaj swoje drugie życie.
Trzymaj swoje drugie życie. Gdy dotknąłem tego zaklęcia, nagle pojawiłem się na małych wyspach Ameryki i od razu wyruszyłem po swoją zemstę. Jednak gdy dotarłem na miejsce, zauważyłem, że zostałeś już pokonany, a moja cała zemsta poszła się jebać. Moja zemsta nie wyszła, ale przynajmniej żyłem, więc postanowiłem cieszyć się swoim nowym życiem, takim jakie jest. Aż do pewnego dnia, gdy zobaczyłem cię w Brazylii, nie mogłem w to uwierzyć, że ktoś był na tyle głupi, żeby cię odrodzić. Postanowiłem się zemścić, ale w taki inny sposób. Atakowanie nie będzie miało sensu, więc zacząłem planować swoją zemstę. Nie było to łatwe zadanie, mój każdy krok musiał być opracowany, i na całe szczęście udało mi się wymyślić plan tak doskonały, że aż zły, a jego pierwszym krokiem było sprowadzenie cię do tego bunkra i porwanie ciebie. I teraz najwyższy czas rozpocząć mój plan.
A ten ma na celu torturowanie mnie, w końcu przecież chodziło ci tylko o to, żeby się na mnie zemścić.
Ha ha ha, i ty myślisz, że mój plan jest aż tak banalny? Nie po to opracowywałem go przez sześć miesięcy, żeby był aż taki słaby. Nie mówiłem ci o tym, że zemszczę się jeszcze na twoich przyjaciołach.
Co? Ja? Jak ty śmiesz? Nie waż się ich nawet tknąć.
Że co, ty, ty mi będziesz mówić, co mam robić? Nie rozśmieszaj mnie, już nie jestem tą litmernią, która była na twe rozkazy. Teraz jedyne co możesz zrobić, to siedzieć tu i gnić, i martwić się tym, co nadejdzie. Muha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 .
Ja pierdolę, co ja narobiłem, to wszystko przeze mnie.
A. Jezu chłopie, weź mnie tak nie strasz.
Osorki, wybacz, ale jestem taki podjarany. Nareszcie mogę tego użyć. Weź to.
Co to jest?
To maska szaleństwa. Ta maska da ci wielką moc. Dzięki niej oni będą wiedzieć, kto tu jest szefem.
Jacy oni?
O, nikt inny jak twoja drużyna.
Gniew. Radość. Smutek. Strach. Eee. Znudzenie.
Litmernio, pozwól, że przedstawię ci. Chmary.